Siema, cześć, czołem! Crazy Spike z tej strony, jest ze mną Wasal.
Здравствуйте.
Znowu komunista. <laughs>
Zawsze i wszędzie.
Ja gram sobie z Zagarą i będę chyba solowo bota. Więc zobaczymy. Dobra, u nas w teamie mamy tak, jako tanka mamy Diablo. Ciekawy pick. Dawno go nie widziałem u mnie w teamie w rozgrywce, oby koleś umiał nim grać, bo wszyscy wiemy, że Diablo ostatnim czasem jest mało użyteczny. Przykre, ale tak jest. Mamy nowe, Again. Oby kurwa umiała grać. Koleś się sadził, która właśnie wyszła.
Która wyszła właśnie.
Nie wkurwiaj mnie. Dobra. Sylwka Wasal i ja jako Zagara. Przeciwników ETC, Uther, Jaina, Wala, Rzeźnik. Jest fajnie, bo ja będę mógł fajnie kombować, przecinać ult ETC-ka. Więc zobaczymy, jak nam będzie to wszystko wychodzić. No, oni mają bardziej DPS-owaty, tak? Jaina, Wala, Rzeźnik. To będzie boleć, ale mamy tu dublony, więc coś zjebał.
Ożem. Nic, <laughs> no, bo zamiast pomóc moim, to się kurwa teleportowałem.
Żeś kurwa czadziora zrobił. No i rzeźniczek już się mnie boi. Bardzo dobrze. Wie kurwa, że w każdej chwili może dostać. A i dostał szmatę na ryj, kurwa. Hydralis go tam będzie pruł, kurwa, jak pojebany. Zajebiście, skrzynie już są. Taki chuj, kolego. Tra-la-la-la-la.
Pomóc ci tam?
No, nie wiem, czy ogarnę. Mam...
To lecę, bo ja mam 5.
Oj, kurwa, jestem na strasznym low. Zdedziłem, kurwa, przy samych wieżyczkach jest. Ale on też zginął. Monety leżą. Dajesz.
Oko, ja najpierw oddam swoje.
Dobra, ale Diablo bierze. Zgarnął wszystkie.
O chuj, <gasps> jaki fart, ja pierdolę.
Już lecę.
Sekunda wcześniej by było po
Nie uciekaj, uciekaj, już jest Diablo koło ciebie. Ja już też tam do was bijam.
No.
Rzeźnik nie zrobił z dupy jesień średniowiecza, to muszę przyznać.
A propos rzeźnika przyszedł. No ja bym się tak może tak taktycznie odwrócił na chwilę i level zdobył. No.
No ja też myślę o ucieczce.
Nie ma uciekania, to jest taktyczny odwrót.
Taktyczny odwrót, niech ci będzie.
Uciekają tylko słabi z sojuszu. Hehe.
<laughs> Ojej.
No, mieliście taktyczny odwrót zastosować, a nie napieprzać się.
No to stary się taktyczny odwrót pod nasze wieżyczki.
To takie mało taktyczne to było zagranie, powiem tyle.
No, czego jaki wpierdol dostali? Dobra, studzienka.
Tak, Diablo oddaj. Aż kurwa.
O! Było blisko. Idę Lili, idę, pędzę.
ETC jest na low strasznym.
No ale Lili tam wyjebali i was okrążają. Ja bym się cofnął, zważywszy, że Diabolo ma 5 monet. A ty też se tutaj.
Zajebik. Aha, a tu widzę też 4 monetki.
No wiem, na obozach samych.
A, jeden za jeden mi akurat odpowiada w deadach, więc może być. Teraz mam kurwa dylemat. Zwiększenia ataku podstawowego.
Dobra, mam 6 monet, mogę to oddać, ale...
Czekaj, zaraz to sprawdzimy. No oni cały czas mają. Siedzą przy monetach.
No wiem, będę teraz kampić. Oj, świetnie to.
3 na trójkę. Ja widzę, cały czas jest.
Dobra, bo ja mam 8 teraz monet.
No oddawaj, oddawaj, oddawaj!
Co mam oddać? Mnie tam nie ma nawet.
Aha, nie macie. Ach.
Idę teraz. Zabili Diablusa. No to...
Pierdolisz.
Nie. O, cię blać. Nice. Monetę!
A, nie wiem, czy przeżyję to, kurwa. Nie.
No,
Kurwa mać. Najebali teraz trochę tych monet, chujowo.
no ja mam 8, kurwa. Boję się to w ogóle gdzieś wyjść teraz. Team, stay together. No to po chuj tam wchodzicie. Po co Diablus w ogóle gdzieś latał? No kurwa, jeszcze...
I jeszcze skrzynię, kurwa.
Ja cię jebie.
Dobra, ja tu lecę.
No nie podoba się mi to. Nice.
Dobra, i cisnąć. Mają teraz bez nowej, kurwa, i cisnąć tu.
Jaki nowy bezdej?
Oddać. Nowy, kurwa, przepraszam.
No to...
No bo mnie zaraz jakaś kurwa weźmie jaśnista.
Uuu, cholera, nie mogę tego stracić.
Żebym wiedział, gdzie ty... Aha, tu jesteś. Musimy być wszyscy razem, kurwa, bo inaczej tego nie ogarniemy.
No dobra, ale to wszyscy razem.
Ja wiem, ja wiem, ale no kurwa, my no ciśniemy, ale jakoś chuja z tego wychodzi, o to chodzi, kurwa.
Już mam 10 <laughs> minut, jest, ja chcę to oddać.
No, ty już nie farm, tylko teraz musisz z nami fajtować i jak najbardziej przeżyć, kurwa.
No to zdajesz sprawę, że ja będę targetowany jak
Ja wiem, zdaję sobie sprawę, ale gdzieś tam tak bardziej z tyłu siedź, tak jak teraz właśnie.
tyle monet najebana, oni tak oddają tu przed nami. Śmiechowate. O, jakieś lagi.
O, shit, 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 shit. Tak, Diablo, wchodź w to, masz rację. Dobra. Ja to oddam, jak tylko się od razu...
Tak jest, tak jest.
No to pilnujcie tam.
No pilnuję, ja tu kurwa staram się biomasę wszędzie porozrzucać, żeby mieć jak najlepszą wizję.
No szybciej, kurwa, dawaj tą skrzynię. Dobra, ja idę zrobić obóz u nas z tyłu.
Dobra, ja lecę szybko topa spuszować.
Dobra, znowu 7 monet. Co? Co za spam?
Co tam się kurwa, co on tak pinguje? Znowu będzie mid, nie? Pewnie. O nie wiem. No, rzeźnik będzie mieć monet.
Nie wiem ile ma, ale... Nasi znowu...
Tak, ja już to do was. O, żeż kurwa i mnie rzeźnik jebnął.
Dobra.
Nie zauważyłem.
Dobra, oddam to, oddam to, oddam to, oddam to.
No ale jest na low, ja pierdolę.
Idę, gdzie, kto?
Rzeźnik tu, widzisz?
Widzę, idę, pędzę, lecę. Ale spierdoli.
Tylko oni tu chyba wszyscy są. A.
Nie, dobra, nice, nowa. Kurwa, ale zebrał ten pierdolony.
Dobra, ja muszę się spieprzyć, się wyhealować.
Ale oni poszli oddać.
Co ty gadasz?
No. No pewno, że idę.
Li Li, kurwa, healuj mnie, kobieto. Pando.
Ja bym tu poczekał, oni mają ciul monet.
Tak, mi się też wydaje, że zaraz będą szli, tylko za rzeźnikiem czekają.
No jest rzeźnik gdzieś był. Zostaw ten pierdolony obóz. Dobra, trzeba zejść na dół, no. Trzeba za nimi pogonić, bo... Dobra. Jolo.
No ja już jestem targetowany, nie? Na dzień dobry. Dobra, bokiem. No kurwa, jeden strzał by go nie było.
Dobra, mamy ultę.
No, też mam ulta.
Jakaś kurwa taka ciekawsza teraz gra, nie?
No, dobra. Jazda, bo pójdzie strzała. No i teraz powinni wszyscy jolo tu zrobić.
No. Jesteśmy za mocno rozjebani, Li Li gdzieś do tyłu uciekła.
A, bo skrzynie są. No. O, Holender.
No nie, A nie, dobra, kogoś tam trafiłem stazą. Stazą, zamknięciem.
Nice. Uter, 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 uter. Jest! Dawaj, zbieraj, zbieraj! <laughs> Pieniądze!
Mam 10 monet, kurwa.
Pieniądze, pieniądze!
Ja to idę oddać, ja to idę oddać od razu.
Ale pieniędzy, kurwa. Krakowskie talary, oddawaj!
<laughs> Ja pierdolę. Nie sądziłem, że trafię tym moim pożeraczem, że mi się uda, nie? A tak jakoś kurwa się wycofali idealnie pod to wleźli. <laughs> Dobra, ja muszę się wycofać, bo muszę manę zgarnąć. Ale może zrobić te dwa kampy do góry.
Się pierdolę, ile pieniędzy znowu jest, kurwa. A to ja lubię, brzdęk monet, to jest to.
<laughs> Każdy lubi. <laughs>
Dobra. Sypie się i no kurde mi się oczy świecą, nie?
Ja ogólnie powiem tak, tu znowu będzie teamfight. <laughs>
Znowu będzie syf.
To będzie ładny gnój tutaj.
Ja.
Ja się przygotuję tylko biomasą do ucieczki w razie do taktycznego odwrotu. <laughs>
No, taktyczny odwrót to jest dobra rzecz. Polecam Piotr Fronczewski.
No, Nova już tam widzisz, jak jej wyhaczyła?
No, ciulu.
Nie, ja tam solo nie wejdę z tymi monetami, nie ma szans.
No ja mam 13 monet, ja mogę oddać całą partię.
Ale nas tu jest trzech, kurwa, ich jest pięciu.
Ty tu syf zrobił? Podłogi nie myjesz. O, Holender.
Aj, kurwa.
<gasps> Nie! Lili!
Ale Diablo ładnie zrobił.
Uwaga, bo wala napierdala.
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow!
O, Jane.
Moje monety.
Pieniądze. Zbieraj to, Lili.
Daj, daj, pomóż, spierdalaj się. Wycofka, wycofka, macie za dużo monet.
Cio! Żadna wycofka.
Dajecie radę?
Tak.
Ja pierdolę.
14 monet. Patrz, oddam cały ten. Duchu Wowa, pilnuj mnie.
<laughs> Ja pierdolę.
Yes, yes!
Jest ładnie, jest ładnie, tylko wkurwiam się, że ja ciągle tankuję, kurwa.
Jo, a Nova by tyle gadała, że przy ciebie przejebane coś tam. Uff.
Ja pierdolę. Ty weź może się tepeknij, co? Bo tak many zbytnio nie masz, a to zaraz będzie znowu kolejny teamfight.
Jo, zero deadów.
No tak.
Teraz Li Li jest powiernikiem pierścienia.
<laughs>
Ile mamy? 14. No teraz nie styknie, ale i tak trzeba Li Li pomóc oddać to.
Tak, teraz musimy to dać, bo to jest za duża kwota, kurwa.
No dawaj to, kobieto. No, głupia panda, kurwa. Sam pies tego bossa niech sobie robią. No chodźcie tam.
Jest obóz akurat na dwa.
No ale to na dwa, tutaj też jest.
Nie, ale dobra, ale no będziemy mieć te i potem teraz możemy mieć bossa robić.
No ja nie chciałem iść bossa, chciałem im przeszkodzić.
Aha, okej.
Oni gdzieś tu są. Wyczuwam ich strach. O, Holender!
No, to żeś wyczuł, kurwa.
Patrz, pierdolę. Jest.
<laughs> Dobra.
No mówię, że wyczuwam ich strach. No.
Nadchodzimy, będzie teamfight.
No ja na to liczę. Dobra, jazda. Ale dobrze pójdzie strzała, jakbym ich widział. <gasps> Szlak.
Aj, chwycił mnie jeszcze?
Nie!
Pierdoli, że mnie chwycił.
Właśnie to jest to, jakbym ciut widział cokolwiek. O, ale nas zjebali.
No, chwycił mnie, kurwa, byłem tak, kurwa, na boku, nie?
Ale dobrze oddaliśmy.
I tak mnie chwyciło.
Cio, dobrze jest. I tu jest nice death. Dobra, zostali szału. I tu z patetyk. Dobrze, Nova. Cenię sobie twoje zdanie, naprawdę.
Tak, kurwa, może ją zaspokoję. No, zajebią.
Ale żeby ulta musiała aż na nią palić.
No.
O, pieniądze. Idę dół.
Akurat się rozpimy. Jednak, kurwa. Wiesz co, te coiny powinien sam zrobić któreś. Ten na samym dole zrób.
No, jeśli nikogo tu nie będzie, to zrób.
No, bo oni bossa. Ja idę na topa. Kurwa, jebło mnie creepy.
Dobra, pieniądze. Dobra, bijcie ich tam, gryźcie ich, kopcie.
Wszystkich jebniemy. I jeszcze bossa mamy.
Właśnie widzę tylko ding, ding, ding.
No i jeszcze boss jest, kurwa, nasz.
Wszyscy padli, czy ktoś się ostał?
Ta. Czterech, nie, ktoś, Nova. Nova. Czemu ja, kurwa, na Jane'ę mówię Nova, kurwa? I don't fucking know.
Dobra, wszyscy.
Dobrze.
No to...
Jak tam z monetami stoimy?
Co? Dobrze. Pieniądze są moje.
14. Oddawaj to, kurwa.
Ale pieniądze moje!
Oddawaj to, kurwa.
Nikomu nie oddam. Ciężko zarobione.
Jest ładnie. Chociaż ta gra cały czas nie jest przesądzona. Tu się jeszcze wiele może zdarzyć.
Nie jest, bo umieją grać. No mieli ładną akcję, ej, naprawdę mieli ładną akcję wtedy.
Wystarczy jedno... Tak, wystarczy to pogo, że dobrze wejdzie. No już idą. Kurwa, ten wziął na tego ulta.
Idę.
Nie, ja tego nie przeżyję, nie ma szans. Nie, nie wbijajcie, tylko brońcie. Ten wziął rzeźnik tego ulta, co się na łańcuchu cię trzyma.
A, przytrzymuję, no to jest ham.
No, przez to mnie jebnął, kurwa, bo tak bym sobie to przeżyć.
I cofnij się.
A nie chciałem ulta używać na ucieczkę, bo nie było sensu, nie?
Dobra, teraz by przydało się oddać po prostu monety. Przeżyć.
7 zgonów mam, kurwa.
No 7, ale zaraz się skrzynie pojawią nowe. Wow. No i tu są cały czas.
No masz mniej więcej wizję, nie?
Trałem się tu gdzieś chyba, to mi się wydaje, na dole.
Niszczą mi moje składniki z biomasy.
Idę, idę. Szkoda, że nie mam strzały.
Ja już do was lecę od razu. Ale kurwa, Zagara, machaj tymi kurwa skrzydełkami.
O, bo nam Li Li jebną.
No, za mocno kozaczymy teraz.
No to Li Li za mocno koza, czy... <gasps> O, o, no nie! <laughs> No to bez sensu.
Patrz na Jane'ę, patrz na Jane'ę, zdechni!
Na jakim low, kurwa? Tak!
A. Drwa Luther ich odleczył. I oni mają 2. Dobra, mamy 11, 16. Kurde, byłoby.
Nie no, tam teraz nie ma co wbijać w ogóle.
Oczywiście Nova, patrz. Dwóch nas tylko zdechło, ale już? O mój Boże! O!
No, ta. Się wkurwiam, bo mi idealnie moją biomasę tną, nie? Cały czas odkrywają.
No bo Uther wystarczy, że walnie ten, nie? Jaina rzuca... No wszyscy tam mają jakieś AO. Jaina wala. Rzeźnik jak robi to tąpnięcie też siada.
Tak, tylko jeszcze Uther robi to odsunięcie terenu, nie? Oprócz tego.
Dobra, jeszcze 4.
No dwa masz z prawej i masz górę, no.
U góry idę. Nova Together. Po co Together? Ja tu chcę oddać 4 monety, a nie gdzieś pierdolić Together.
Ale to zjebał Diablo.
Kurwa, skrzynia akurat teraz. Seriously.
Nie no, nie ma szans, żebym ja coś tu kurwa zdziałał.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Po prostu tam ich trzymajcie.
No ja kurwa, co, sorry, pięciu mnie cisło kurwa. Co ja solo mogłem zrobić? Oni na takim low, że poszli, że się w pale nie mieści, nie? Trochę mnie Diablo wkurwił, bo jednak spierdolił, no niby skrzynię.
Czekaj, czekaj, cicho, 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 cicho.
Ty się skupia.
Nic nie mów, niech mnie nie słyszą.
Uwaga. Cicho. Cicho.
Nie usłyszeli.
Teraz się chyba skapnęli.
Teraz się chyba skapnęli. Ale to i tak nie siądzie.
Nie, ale ostatnie raksy powinny pójść.
Czekaj, pójdę od dołu, może zrobię te nasze obozy. Ile oni mają? 8, 10, 12. Los. Los to jest Angeles, a nie Los. Taki suchar. Ile? No, nie siądzie. Ale jakbyśmy teraz puścili... Pa, jeszcze im się ostała ta baza, nie?
Co ty gadasz?
No.
Faktycznie. Nie, dobra, teraz musimy iść jednak tak wszyscy razem.
No tak, tak, teraz jak najbardziej, nie?
Ładnie.
Dobra, nice. Diablus, coż ty robisz? Gdzieś ty jest?
No pingnij go, kurwa.
Ja będę go pukał. Nie wiem, kim jest. Nie żyjemy jeszcze w takich relacjach.
Aha, no dobra, to jak chcesz tam iść, to chodź. Czekaj, czekaj, ładna strzała pójdzie, tylko idź tam, idź, Diablo, idź. No nie, cofaj się.
Nie, tu jesteśmy za blisko na pogo. Jakby tu nas...
No to dobrze, ja rzucę mu ten, to mu przerwę chyba, myślę.
Nie, chuj wie, czy Silence mu to przerwie.
Powinien, chociaż no mówię, no Malfurionowi nie zawsze przerywa, ale no to jak będziemy wszyscy razem w grupie spierdalać, to to wcale nam nie pomoże w tym, że...
No ja kurwa nie jestem inicjatorem, to kurwa Diablo.
No to ja czekam cały czas na to, aż Diablo coś łaskawie zrobi. Są w krzokach chyba, bo gdzieś. Nie, poszli górę w takim razie.
Bossa chcą teraz zrobić, kurwa.
No bo oni tam są. Uuu. Ale mi przyjebał. Kurde, dobra. O, patrz na jakich oparach. <laughs> Znowu się skupili na mnie i znowu <laughs> ja zdechłem. Bossa se dobicie. A, on jest full, dobra. No i jak go zróbcie? Idźcie, zróbcie tego bossa. Spike, ura.
No idę, idę, idę. Czytałem coś, bo teraz zwróciłem uwagę, że na ulcie, nie?
No.
Na tym pożarciu. Zdolność tej można używać przeciwko nieustępliwym wrogom. Czyli wiara, która...
Że co jeszcze raz?
Że zdolności tej mogę używać przeciwko nieustępliwym wrogom.
No, Joanna.
Na przykład i te inne postacie, które odpalają nieustępliwość.
Dzień dobry.
Wcześniej chwytu nie wiedziałem o tym.
Jak us so many times. Jak ja uwielbiam slang w CS-a.
22 minuty już to trwa. Już za długo. Dobra, ja to lecę oddać od razu.
Za długo? Ty, oni się dobrze tam, że tak powiem, bronią.
No tak, tak. Tu nie ma co gadać.
Nie są słabi ci przeciwnicy. ETC u nich ogarnia i to fest. Uther też, muszę przyznać.
6, 13, no Diablo, kurwa, oddaj to. 13 mam oddane, jak potrzebujemy 9, kurwa. Diablo ma ich 14.
Zaraz będę miał ja. Dobra, jest. No, GG.
Tak, to powinno skończyć. No, 24 mają, ta.
Tak, na pewno, że skończy. Jeszcze boss tam jest.
GG.
Albo był.
To wielkie dzięki. Widzieliście w trudach, ale się udało.
No, arigato, udało się.
Tak jest. To ja mówimy wielkie dzięki. Na razie, hej.
Spasiba, hej.